Darzbór, witajcie. Dzisiaj sobie idziemy na ruję, będzie część trzecia. No i co, sobie idziemy właśnie na ruję po długich dniach padania i ulewie jednej, z czego są skutki, że nikt nie żniwuje, zboże się nie dojrzewa, ledwo u nas wykosili. Ledwo u nas wykosili. Jęczmień ozimy, a co dopiero mówiąc rzepaki jeszcze nawet nie wykoszone, to już dawno były w tamtym roku wykoszone. No i co właśnie, ja lecę na ruję. Zobaczymy, może coś będzie. Lecę jeszcze ostatni dzień wykorzystać tą ruję. Zobaczymy później po dewizowcach, co zostanie. Mają właśnie być dewizowcy u mnie na terenach. I no raczej będzie kiepsko z kozłami, myślę. Wykorzystam ten ostatni dzień, co będzie, to będzie, nie? A co zostanie, no to trudno, to wtedy w sierpniu będzie. Już jak widać, gziuki mnie atakują i komary. O tym właśnie mówię. Dobra, jak coś będzie, to oczywiście dam wam znać. Tak szczerze, tego pośpiechu powiedziałem wam, na co idziemy, ale nie powiedziałem, czy idziemy na podchód, czy idziemy na zasiadkę. Teraz wam powiem, idziemy, moi drodzy, na zasiadkę na drzewo. No i właśnie tam będziemy czatować na jakiegoś koziołka. Zobaczymy, może jakiś ciekawy wyjdzie. Tylko ja, że był taki łomatko, taki bardzo słabiutki widlaczek. Nawet na widlaka by się to nie zaliczało, bo nie wiem, czy to od nogi w ogóle miał na 2 cm, czy tam nawet centymetr. Nie no, może centymetr miał, ale na pewno więcej niż centymetr nie miały te odnogi jego tam macie na filmie tam którymś, już nie pamiętam, chyba to było na Rui część druga. Coś tego typu. No i właśnie knę tu owies, to moje pszenżyto i knę sobie nim, nie? Knę i zaraz sobie dojdziemy do mojego drzewa, na którym se siądę. Mówię, jeszcze się rozejrzę na pszenicy, czy jaki byczek, czy tam byczki nie leżą, chmarka jakaś mała. Bo ostatnio tam były, sobie leżały byczki na górze, ale to już było 2 tygodnie temu, dobre. Ale na razie nic, nic pusto, nawet sarny. Dobra, lecę na drzewo usiąść. I co? Warmińska na drzewie. Widok. Widok taki. O, elegancki. I co, czekamy, może jakiś łoś wyjdzie. Może w końcu jakieś rogacze wyjdą. Zobaczymy na żer. Tu widać strasznie dużo tych. Dużo przesmyków jest, tylko że nie wiadomo co wychodzi, nie? No, także zobaczymy. Jak słychać za mną. A rzeczka ładnie daje po ulewie. W ogóle wyschnięta była, a teraz to ładnie leci, nie? Tam ode mnie głównie z łąki ściąga wodę. Dobra, ja siedzę, czekam, zobaczymy, czy coś będzie. Jeszcze takie info do was.
Dziękuję wam jeszcze raz za w ostatnim odcinku 22 łapki. Wszystko fajnie, pięknie, tylko tak wyczułem was, że wy to polubiacie, fajnie oglądacie, nie? Tylko że nie komentujecie. Miło by mi było, jakbyście jednak ten komentarz napisali, nie? Jak niektórzy na przykład napiszą Darzbór, nie? No to im też odpiszę ładnie Darzbór i ich pozdrowię, nie? Więc nie wstydźcie się komentować. Ja chętnie przeczytam sobie komentarze i na wasze pytania, czy tam jakieś, nie wiem, podpowiedzi chętnie przeczytam i odpowiem, nie? Cholera, przeczytam, nie? Chętnie odpowiem, nie? Chętnie odpowiem i nie wstydźcie się pisać, nie? Bo tak zauważyłem, że polubień dużo, tylko nikt nie komentuje, nie? I wyświetleń też sporo właśnie, nie? I git jest, nie? No i jeszcze możecie też napisać w komentarzach, czy... Cholera, się przejęzyczam. Czy u was są grzyby? Bo ja ostatnio byłem, niby ulewa. Jutro zresztą sobie pójdę zobaczyć, czy są jakieś kurki. Ostatnio byłem, to w ogóle niby pada, pada, w lesie sucho, nie? Teraz po takiej ulewie, no to powinny być jakieś tam grzyby, nie? Chociaż kurki, nie? Nie mówię, żeby już grzybki, borowiki i tak dalej, nie? No, także możecie napisać, czy już zbieracie grubsze grzyby, czy tylko na razie kurki, nie? No, dobra, czekam dalej. No i co? Pierwsze pół godziny pusto. Sami zobaczycie. Nic, nawet na żer. Żadne sarny nie wychodzą. Nie wiem, czy to jest spowodowane. Było tyle rogaczy w maju, początek czerwca, nawet koniec jeszcze pełno było. A teraz ciężko nawet o jednego rogacza. Nie wiem, siedzą na owsie czy co. Coś tam słyszałem za mną. Takie łamiące się lekko gałęzie, ale nie wiem, czy to sarna była, dzik, czy co tamkolwiek to było, nie wiem. Zobaczymy, najwyżej znowu będzie odcinek bez żadnego zwierza, nie? No, także, no, ja czekam dalej, zobaczymy. Może jeszcze coś się pojawi. Miałem, moi drodzy, dwa lisy. Najprawdopodobniej dwa niedoliski, bo na lisy dorosłe trochę za małe. I nie wiem, możecie napisać w komentarzach, czy kto bardziej już taki obczajony, myśliwi oczywiście mogą napisać, czy tam ci co wiedzą, czy lisy, czy pies i ta liszka zostawiły już niedoliski, nie możecie napisać, bo tam przebiegał mi jeden, chciałem wam nagrać, ale jeden mi szybko wpadł i zaraz za nim drugi, nie? Myślałem, że się uda nagrać, ale no chwilę jeden przystanął, ale no zaraz uciekł, nie? Zaraz właśnie mi uciekł do lasu, nie? Więc trochę lipa. Mam przed sobą trzy jelenie, łanie, łanie jedną i dwie łańki, czy tam Zaraz zresztą zobaczycie, czeka, o. Widzicie? Raz, dwa i trzy, ale to mi się zdaje, że to tak jest. Że to jest łania z dwoma zeszłorocznymi. Gdzie to jest? O. Z dwoma zeszłorocznymi cielakami. Spróbujemy sobie je podejść, tylko muszę chwilę postać, żeby mnie nie wyczaiły, bo niestety ja se zeszłem. Myślałem, że se pójdę zbożem, ale teraz dopiero je zauważyłem przed chwilą, nie? Także spróbuję je podejść. A jednak, moi drodzy, 4 sztuki to są jednak dwie łanie i cielaki. Jeszcze was raz spróbuję nagrać. Czekajcie. O! Czekaj. Chyba łeb schowała. A nie, tu są, dobra. To macie, o. Spróbuję je podejść. 4 sztuki. Może będzie trudno, ale zobaczymy. Zobaczymy, może się uda. Jednak. Zobaczcie, moi drodzy, to mam tą łanię. Jednak 3 sztuki. Już wam nagrywam dalej. Pięknie będą nagrane. O zachodzie słońca. O zachodzie słońca. Czekajcie, poprawię trochę jakość. Dobra. Lepsza jakość. O. Lepsza ostrość w lornetce poprawiona. Będzie lepsza jakość. O. Ta ostatnia mnie zobaczyła. To jest tak, łania ze zeszłoroczniakiem i z tegorocznym cielakiem. Zeszłorocznym i tegorocznym właśnie, nie? O. Piękne nagranie będzie. Jeszcze te baloty po ściernisko. Coś pięknego, moi drodzy, coś pięknego. Jeszcze zdjęcie spróbuję takie zrobić. Dobra, zdjęcia ja zrobię, ale pięknie teraz widać. Jeszcze raz patrzcie, moi drodzy. O, przepiękne teraz.
No coś pięknego, moi drodzy, się udało. Co prawda dzisiaj bez saren, ale no i dobre jelenie będą. Dobre jelenie będą. Dobra, idę w ich stronę, niech się spłoszą i tyle. Idę zobaczyć, co za górą będzie. I co, moi drodzy, macie piękne, zajebiste nagranie łańki, bo to jednak myślałem, że to są dwie łanie. Cztery dokładnie myślałem, ale to tak ta główna, czyli ta ich matka, co ma dwa. Właśnie ich matka tak ten łeb wychylała i te łyżki nastawiała. Tak patrzyła, kto tam kurwa stoi, kto tam stoi, nie? Ja myślałem, że to cztery sztuki są, że dwie łańki z tegorocznymi cielakami. A tu się okazało, że łania ze zeszłoroczniakiem i ze swoim tegorocznym cielakiem, nie? Więc no, fajne nagranie, myślę, że wam się spodoba filmik. Pewno będzie długi. Tak mi się zdaje, że będzie długi. Zobaczymy po sklepaniu tego wszystkiego, czy będzie długi. A teraz dochodzę do pięknego zachodu słońca, który zresztą wam zaraz pokażę. Zobaczcie, moi drodzy, jakie piękne niebo. Nad Warmińską Knieją się kończy. Zaraz wyjdzie księżyc. No nie takie zaraz, ale za niedługo wyjdzie. Jakby jeszcze nie było tych drzew. Tam zresztą, jak widzicie, jest ten. No, moja wieś. No i ten, ładnie jakby nie było tego lasu, no to ładnie byśmy widzieli słońce, jak zachodzi, ale też widać ładne niebo, nie ma co narzekać. Tylko się aby cieszyć. No. Czerwone jest niebo zawsze, jak jest zmiana pogody. Było właśnie 2 dni pogody, a teraz pewnie będzie... No mam padać ogólnie w nocy już dzisiaj. Więc na zmianę pogody chociażby się przydało. Żeby było z tydzień pogody dobrej, takie dogrzewanie, no to wszyscy ładnie wszystko wymucili i by był spokój, ale nie, przecież to musi być zawsze na przekór. Jak nie susza, no to właśnie ulewy. Nie wiem, o co tu chodzi, ale na razie idę i jest w ogóle pusto, bez żadnych w ogóle saren i także w ogóle jakimś fuksem te sarny nam wyszły, więc spoko, może chyba, że będę jeszcze drogą powrotną wracał i coś może będzie jeszcze, nie? Tam pamiętam taki słaby szóstak ganiał u mnie w sadzie kozy, ale to chyba już się gdzieś przyniosły, gdzieś się musiały przenieść. Albo już rogacz jest po prostu sprzątnięty, tylko ja o tym nie wiem, nie? To jest też możliwe, że jest po prostu sprzątnięty i tyle. Już dawno wisi na ścianie i ten. A mięso w kanalizacji, jak to się mówi, nie?
No, także ja jeszcze oblatam i zobaczymy, czy coś będzie. No moi drodzy, nie wierzę po prostu. Hit, hit po prostu. To jest pierwszy raz w życiu, to jest moja już... Chodzę na tą ruję, trzeci rok już chodzę na ruję. I to pierwszy raz w życiu mi się zdarza, żeby ruja w ogóle była gdzieś pod wsią. Tak ogólnie jeszcze nie mówiłem wam, ale już przedtem, jak siedziałem jeszcze na drzewie, to miałem dosłownie z 5 telefonów, nie? Dawaj ziomek, leć pod szybko podwieź, nie? Bo tam jest tyle w ogóle rogaczy gania kozy, że szok, nie? No i tak teraz sobie patrzę. No i tam pod czyjąś stodołą, no proszę państwa, kozę gania kozioł, nie? No kurna, no hit po prostu, trzeba kurna po wsi chodzić, po asfalcie chyba i to szukać, nie? No pierwszy raz mi się zdarza i miałem właśnie 5 telefonów, mówi, każdy woła mnie, majster dawaj, leć, bo ruja pod tym, pod wsią dosłownie jest, na ogródkach ludziom latają, się ganiają. No i kurna właśnie tam też kopulują, tak niektórzy nie chcą, żeby dzieci to widziały, nie? No tam, nie wiem, dziecko się bawi na ogródku, a tu tak potocznie powiem, sarny się dymają, nie? Trochę takie głupie to by było. A ja tak mówię właśnie, kurna, no jest, nie? Ale jaki to kozioł, to wam nie dam znać, bo po prostu wiem, że kozioł, bo na łbie coś tam nosi, ale co to nie wiem, co to jest. Jeszcze spróbuję się rozejrzeć. Warmińska się przedziera przez słonecznik. Spodnie już mam bardzo suche, więc no już trudno, nie? Bo rosa już się na słoneczniku zbiera, więc straszny lipton. A chciałem się przez środek przedzielić, przedrzeć, nie? A to kurna jeb i bagno, nie? No i mówię, lipa, nie? Trzeba przychodzić dookoła. Więc się przedzieram dalej. Huczy. Ja tu przy tej mojej tak jakby czatowni. O, jak słyszycie, właśnie zahuczała. W butach pełno nie wiem czego. Chyba jestem kombajnem, bo mi się zdaje, że przychodziłem przez owies, no to pełno owsa. Chyba mam nasypanego. Spodnie mokre. Szkoda gadać. Tu na łące mojej staw się zrobił. No i tak to właśnie gra i buczy wszystko, nie? No i dobra, żarty żartami. Wróćmy do rzeczywistości. Nic nie było, na razie pusto w ogóle. Pusto i tyle, nie? Puściutko normalnie. Tu też staw, tylko taki niewidoczny, można też zarybiać. Można amury paść, o. No tu i wodę mają i trawy przy okazji, nie? Dobrze, że to wykosiłem przed tą ulewą, już tam miesiąc przed wykosiłem to. Nie ma co się martwić tam. Potraw jeszcze przeżyje. Jako tako, ale staw jest... Ło, mi się wpierdzielił. Staw jest ładny, nie kurna. Można kopać staw, zakładać i zwoływać wędkarzy.
No i co? Szłem teraz, tu była jakaś koza jeszcze, ale bez rogacza. To co mi tej kozy? Tam by nic nie było i tyle. No i co? Ja już mam zaledwie 300 metrów do domu, więc będę się... Nie, myślałem, że sam. Więc będę się z wami żegnał, moi drodzy, także... No co? Trzymajcie się, pozdrawiam Warmińska i trzymajcie się i Darzbór!